Witam w kolejnym odcinku Minecraft Survival. Dziękuję za komentarze, które się ukazały. Tak więc dzisiaj, zgodnie z komentarzami, powiększymy naszą wyspę. Wiecie co? Odłożę to. Nie chcę tego <laughs> stracić. Dobra, reszta to. Bo to jest bardzo możliwe, że jakiś bug się zrobi i nawet trzymanie shifta nic nie da. Tak więc co ja tu mam? Dobra, teraz robię miejsce pod mój domek. Aha. Fajnie, że mi się skończył cobblestone. No dobra, skoro mi się skończył cobblestone, to nie będę przedłużać, tylko zacznę kopać więcej, tak więc... Okej, nie chciałem was przynudzać. O, żelazo tam jest. Nie wiedziałem. I trzcina urosła. O, argh. Tak więc zetnę jedną. I postawię drugą. I skończę budować tą podstawę. Myślę, że taka wystarczy. Chociaż... No tak, tak, tak będzie. Ale drzwi zczaimy za chwilę. Tak więc nie bójcie się.
Zbiorę to tego dirta. Pyk. Mam jednego patyka, potrzebuję jeden ten. I zrobimy 4 pochodnie, co by to troszkę oświetlić. Że tak powiem, oszczędnie na razie. Tak. O! Drzewo mi wyrosło w drzwiach. Nie, tak to nie. A, tak. Nie chciałem drzewa w drzwiach. Ej no. Dobra, na razie. A, spadł mi jeden. Tak więc tak. Tak zrobimy. Żeby to wyglądał na jakiś dach God damn it. Dach wyprofilowany. Nie ma to jak sobie za chwilę spaść. Coś mi się wydaje, że skończy się moje miłe życie. Dobra, co jest, to jest. Domek wygląda na razie nie jak domek, ale nie wiadomo co. A ja zetnę to drzewo, bo mi nie wyrosło w tym miejscu, co bardzo chciałem. A, siekierki nie mam. To powalczymy najpierw o siekierkę. Jako że mi zostało trochę kobla, to zaszalejemy z kamienną już. Teraz sadzonki niech nam nie spadają. Uhu! Sadzonki. Gdzie jesteście? No ja wiem, że mam jeszcze kilka w domciu, znaczy w skrzynce, ale nie chciałbym, żeby jeszcze wyjdzie na to, że zostanę bez żadnej sadzonki. Tak mogłaby spaść, chociaż... Aha. Nie ma to jak wierzyć w siebie. Dobra. Jak rozwalę skrzynię, to chyba nie wypada. Dobra. Tak nie myślałem.
O, jednak tak chyba wypadło coś. Tak więc zrobimy tak. O, jedzonko się kończy. Trzeba będzie coś zasadzić, kurde. Dobra. To na razie przerobimy to. Pach, pach, pach. To niech se będzie. A, łóżko gdzieś postawimy. O, tu. I drzwi. Bo bez drzwi nie ma życia. Okej. Tak więc mamy drzwi. Mamy domek. Idziemy. O, honey, honey. Mam nadzieję, że nic mnie nie zaatakuje. Uuu, mamy dzień. <clears throat> Urosła nam trzcina, którą nie mam pojęcia, w co da się przerobić. Nie wiem, gdzie mi tamta znikła. A, posadziłem ją, okej. Tak więc mamy pierwszy domek. Bym chciał mieć trochę piasku, ale nie wiem, czy gdzieś tam jest. Tak więc na razie, żeby zrobić okna, ale nie będę się rzucał. Tak więc za chwilę się zastanowię, co jeszcze. A, już wiem, co jeszcze, ale to za chwilę. Okej, pokopałem jeszcze troszkę kobla. <clears throat> Ale mam taki jeszcze jeden ambitny plan. A mianowicie... No! Okej. Dobra, jakoś żyję. Ha, fajnie, że wziąłem sobie kobla. Mhm. Tak, mam powietrze. Pyk. Mhm. Okej. Okay. Tu czy niżej? Niech będzie tu. A mianowicie chcę zrobić taką platformę, że jeżeli coś mi spadnie Spadnie mi coś <clears throat> na dół, albo nawet ja spadnę, to... Oj, fuck. To właśnie nie chcę zrobić czegoś takiego. Tylko chcę sobie wrócić normalnie na górę. O, jest piasek. Fuck yeah. Dobra. Zostawimy lawę. Muszę jeszcze zrobić jedną rzecz, a mianowicie potrzebuję nasion. Ok, dwa są. Kwiatki mi niekoniecznie były potrzebne. Ale fajnie. Cudownie. Dobra. Na razie. Tak. Teraz potrzebuję sobie zrobić tak zwaną motikę. Tak, to nie jest to samo co kilof, ok. Ponieważ, dlatego, bo ponieważ chcę tutaj zasadzić trawkę. Dobra. Oh fuck. Długi lot. Nie. Nie. Okej, żyję. Na razie. Okej, mam jakieś zejście na dół. Potem może rozszerzę <clears throat> tą podstawę. No dobra. Na razie wszystko. Tak więc, jak nie będzie, to pokopię jeszcze trochę kobla. A więc tak, na razie wszystko. A więc w tym momencie komentujcie, piszcie swoje porady, bo nie wiem, co mam robić w następnym odcinku. Tak więc piszcie to. Zbiorę jeszcze to.
I oczekuję od Was komentarzy, a jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami Minecraft Survival, to naciśnijcie guzik subskrybuj, który jest o tu na górze. Słoneczko. Dobra. <laughs> Tak więc ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecraft Survival, a także zapraszam was na The Best of Minecraft, który już wyjdzie już niedługo.